Trump ma przejąć TVN? Nie, no to by było zbyt piękne. Zbyt piękne, żeby było możliwe. A może to jest możliwe? Bo patrząc na nagłówki w polskich mediach, które są rozgrzane do czerwoności, trwa wojna ofertowa, właściciel TVN na sprzedaż, właściciel TVN wydał oświadczenie, rozważa sprzedaż. Ale co do tego miałby mieć Trump? Wielokrotnie już słyszeliście o tym, że TVN ma być sprzedany. Swoją drogą był sprzedawany już wielokrotnie i przerzucany jak gorący kartofel. I co, i znowu? Już Daniel Obajtek mówił, że szykuje montaż finansowy.
Będę robił montaż finansowy, by kupić TVN.
Słucham?
Będę robił montaż finansowy, by kupić TVN.
Najpoważniejszym oferentem, który chciał kupić TVN, była spółka pochodząca z Węgier. I pamiętacie doskonale reakcję Donalda Tuska, który powiedział: my wpisujemy TVN na listę spółek strategicznych.
TVN i Polsat zostaną umieszczone w wykazie firm strategicznych, które podlegają ochronie na przykład przed agresywnym i niebezpiecznym z punktu widzenia interesów państwa polskiego przejęciem. Bez zgody polskiego rządu nie będzie można przejąć firm, które są na tej strategicznej liście.
Wszyscy się śmiali, w jakim zakresie TVN jest strategiczny, ale pomyślcie od tej strony. Dla Tusk, no pomyliłem się, nic dziwnego, bo Tusk równa się TVN. Dla Tuska TVN jest srebrem rodowym, jest najbardziej strategiczną spółką, bo gdyby nie TVN, nie byłoby Tuska. I można powiedzieć, że to nie Koalicja Obywatelska czy Platforma Obywatelska jest obecnie największą partią lewicowo-liberalną w Polsce. Nie. To TVN jest największą partią liberalno-lewicową w Polsce i to TVN na tej scenie politycznej, po tej stronie sceny politycznej rządzi i dzieli. Ma rząd dusz. Wcale nie Tusk. To TVN. Kiedyś było tak z Gazetą Wyborczą. Na początku w środowiskach postsolidarnościowych, później dziwnym trafem przeszli o 180 stopni i stali się taką prasą dla postkomunistów, ale to Michnik był takim demiurgiem, który decydował o tym, jak ta scena liberalno-lewicowa w Polsce wygląda. Po kilkunastu latach zupełnie utracił ten prym, stracił swoje stanowisko takiego właśnie naczelnego redaktora, który będzie wszystkich rozstawiał po scenie i to TVN bardzo mocno przejął tę rolę. No i wyobraźcie sobie, co musi się dziać w głowie Donalda Tuska na wizję utraty TVN-u, a w zasadzie na wizję kupna TVN-u przez ludzi związanych z Donaldem Trumpem. Przecież on na to musi reagować jak diabeł na święconą wodę, bo to oznacza utratę władzy. Ale zanim wam opowiem o szczegółach tej transakcji szykowanej w Stanach Zjednoczonych, zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, bo mój kanał jest swego rodzaju odtrutką, antidotum na propagandę sączoną w TVN i w mediach mainstreamowych. Każdy wasz komentarz, każda wasza subskrypcja, każde wasze wsparcie Powoduje, że mam szansę się rozwijać i mogę docierać do coraz szerszego grona odbiorców. No dobrze, więc o co chodzi z tym Trumpem i dlaczego miałby przejąć TVN? Jest głośno, ponieważ właściciel spółki konsorcjum medialnego Warner Bros. Discovery oświadczył, że oni są gotowi sprzedać całe konsorcjum, cały koncern medialny w całości. Czyli czekamy na oferty. Ale mówią to dlatego, że już otrzymali jedną ofertę. No i jak doskonale pewnie wiecie, w negocjacjach jest tak, że nigdy pierwszej oferty się nie przyjmuje, więc oni nie przyjęli tej oferty, ale ogłosili, że są gotowi na kolejne oferty i są skłonni sprzedać całość. Przypomnijmy, Warner Bros. Discovery to jest koncern medialny, w skład którego wchodzi na przykład HBO, czyli HBO, różnego rodzaju stacje telewizyjne, na przykład Discovery, ale też CNN, no i w Polsce grupa TVN. I teraz pomyślcie, ofertę złożył przyjaciel Donalda Trumpa, człowiek, który zapłacił 16 milionów dolarów na rzecz kampanii Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. I taki człowiek, przyjaciel Donalda Trumpa, składa ofertę, żeby kupić ten koncern medialny, w skład którego wchodzi m.in. CNN. Oczywiście TVN-em oni się za bardzo nie interesują, no bo to jest prowincjonalna stacja, która jakby o tym później. Ale CNN z ich perspektywy jest bardzo istotny, bo tak jak TVN zachowywał się wobec Karola Nawrockiego w kampanii wyborczej, tak
Zamieścił takie zdjęcie, taki wpis, tam, że Trzaskowski u Tuska w Sopocie, Nawrocki u Trumpa w Białym Domu. Ale wie pani, no to przekaz jest jednoznaczny. No to o czym my tu w ogóle mówimy? No,
Nie, że tak, że naprawdę, ale proszę pana, no, czy tam doszło do jakiegoś takiego spotkania face to face, do shake handu doszło? Karol Nawrocki, Donald Trump, tak?
nie, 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 ale face to face to nie, to mamy nawet zdjęcie, to zobaczmy, to jest ten ogród różany, to jest Narodowy Dzień Modlitwy i ten pan w tym ciemniejszym
Couple of them here. Largely that happened.
Tak.
garniturze, to jest pan Karol, a widzi pani, kto tam dalej jest?
Ja już poznaję nawet. To tyle? That's it?
Today, as the American people turn to God in prayer, we continue a
Tam dalej jest pan Donald Trump.
No widzę. I to tyle było?
tradition older.
jak TVN zachowuje się na co dzień wobec polityków Prawa i Sprawiedliwości i Jarosława Kaczyńskiego, to ze zdwojoną siłą albo z potrojoną siłą w taki sam, a nawet gorszy sposób postępował i postępuje CNN wobec Donalda Trumpa. Dlatego nie ma przypadku, że Paramount Skydance, którego właścicielem jest pan Ellison, właśnie przyjaciel Donalda Trumpa, składa ofertę na zakup całego koncernu medialnego. Ta transakcja miałaby być rekordem fuzji w historii światowej gospodarki. Są to tak niewyobrażalne pieniądze, dziesiątki, jeśli nie setki miliardów dolarów. Naprawdę jest to niezwykle istotne, no i można się spodziewać, że tak jak kiedyś się śmiano, że Monika Olejnik będzie witała się z widzami w TVN-ie czołem Wielkiej Polsce, no to może jest to niewykluczone, że pod wpływem nowych właścicieli chcieliby stworzyć z TVN-u na przykład Fox News. Ale chciałem przejść do tego jeszcze, jak TVN ma olbrzymie oddziaływanie na polską politykę.
Wszyscy macie świadomość, że gdyby nie TVN, to Tusk nie byłby premierem w 2007 roku, Platforma Obywatelska już dawno by zatonęła, nie przeżyłaby takiego kryzysu, jaki wynikł po wygranych wyborach Prawa i Sprawiedliwości w 2015 roku. To wszystko by nie uszło płazem. Te kłamstwa, brak realizacji 100 konkretów na przykład przez Tuska, gdyby TVN był w innych rękach, nie miałby takiego parasola ochronnego, że może robić sobie co uważa, może mówić co chce, nawet jego ministrowie go prostują, a on się tym nie przejmuje. Najlepszym takim przykładem z brzegu takiej hucpy całkowicie politycznej, którą TVN firmuje i przyzwala na to, jest sprawa mojego przyjaciela Michała Wosia, czyli tego aktu oskarżenia, które złożyła prokuratura. I teraz bardzo bym was prosił o wysłuchanie tej sprawy, bo ona jest niezwykle bulwersująca i kuriozalna. Jak pewnie część z was wie, Michałowi Wosiowi postawiono zarzuty i sformułowano już akt oskarżenia. Prokuratura skierowała ten akt oskarżenia do sądu za to, że jako wiceminister sprawiedliwości podpisał decyzję o przekazaniu pieniędzy dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego, czyli przelał z naczynia Ministerstwo Sprawiedliwości do naczynia Centralne Biuro Antykorupcyjne po to, aby kupić system zwiększający nasze bezpieczeństwo. I dzisiaj stawia mu się zarzuty, i to jest, słuchajcie, kuriozum. I gdyby nie TVN, takie coś by w normalnym kraju nie przeszło. Bo prokuratura, która stawia zarzuty, że Michał Woś przelał te pieniądze, żeby CBA mogło korzystać z systemu zabezpieczającego nas przed szpiegostwem, przed różnego rodzaju bardzo poważnymi przestępstwami, Michał Woś działał w celu osiągnięcia korzyści osobistych. Czyli Michał Woś odniósł korzyść osobistą w wyniku tego, że przelał pieniądze na Centralne Biuro Antykorupcyjne. Przecież to, cytując, parafrazując geniusza dwugodzinnego prezydenta Trzaskowskiego, to
Przecież to się w pale nie mieści.
jak można przypisać korzyść osobistą wiceministrowi, który przekazał pieniądze na Centralne Biuro Antykorupcyjne? I oni idą dalej, że on osiągnął cele też polityczne dla siebie, wyrażające się w tym, że uzyskał dla swojej działalności publicznej przychylność i zaufanie osób pełniące istotne funkcje publiczne. Czyli, że podpisując umowę chciał się przypodobać kierownictwu i dzięki temu, nie wiem, został posłem. Znaczy, to jest taki absurd, to jest kryminał dla ludzi, którzy tego rodzaju zarzuty stawiają, bo przypomnijmy, za tymi zarzutami stoi pan Woźniak, prokurator i słuchajcie, takim dziwnym przypadkiem facet prowadzi polityczne postępowanie, no skrajnie polityczne i wyobraźcie sobie, że facet awansuje w ostatnich tygodniach na dyrektora Departamentu Przestępczości Zorganizowanej w Prokuraturze Krajowej. To oznacza, że facet będzie zarabiał 35 tysięcy złotych. I ja już dzisiaj mogę zadeklarować wobec tego człowieka, że w mojej ocenie jego prowadzenie politycznych postępowań, tak skrajnie po prostu głupich, z kapelusza wziętych, tylko pod dyktando Tuska i Tylko dzięki temu parasolowi ochronnemu TVN-u ten pan uzyskuje korzyść osobistą, bo będzie zarabiał kupę pieniędzy. Dzięki temu, że spodobał się najpierw Bodnarowi, teraz Żurkowi, że idzie jak po prostu wali łomem, że wali po prostu baseballem, nie traktuje prawa jako systemu prawnego, praworządnościowego. Nie, on idzie z baseballem i wali na oślep. I za to on osiąga korzyść osobistą. I tu ja widzę powiązanie między prowadzeniem postępowań politycznych a awansami. W każdym razie coś takiego by się nigdy nie wydarzyło, gdyby nie ten parasol ochronny TVN-u. I o tym chciałem też wam pokazać w kontekście Pegasusa, bo dzisiaj Tusk pisze na Twitterze, że jego córka, jego żona była podsłuchiwana, były podsłuchiwane przez Pegasusa. I oczywiście wszystkie media, o biedny pan premier, biedna jego rodzina. A tego samego dnia minister do spraw koordynowania służb specjalnych, czyli minister koordynator Tomasz Siemoniak, w ciągu 20 sekund podczas wywiadu tak naprawdę przekreśla tą propagandową narrację Tuska.
Zależy, jak odnosić kwestię otoczenia Donalda Tuska.
Rodzina.
Prokuratura potwierdziła, że córka pana premiera Katarzyna Tusk, ponieważ kontaktowała się z jedną z osób, które były pod kontrolą Pegasusową, no to jej rozmowy, jej informacje mogły tutaj paść łupem tych, którzy inwigilowali Romana.
Ale była przypadkową ofiarą czy celową? W nią celowano.
Niech to ocenia prokuratura, ma status pokrzywdzonej, tak?
I jak myślicie, jak TVN się zachowuje? Więc naprawdę ta transakcja byłaby dla nas olbrzymim wybawieniem, ale mam dla was dobrą i złą wiadomość. Zacznę od złej. Zła jest taka, że z biznesowego punktu widzenia ci ludzie, wyznawcy TVN-u, którzy oglądają programy typu Szkło Kontaktowe, zmiana narracyjna, redakcyjna w tej stacji spowodowałaby olbrzymie straty finansowe, więc jest to z biznesowego punktu widzenia bardzo mało prawdopodobne, żeby którykolwiek właściciel zdecydował się po prostu zmienić linię narracyjną stacji telewizyjnej. I to jest ta zła wiadomość, ale dobra i głównie tej się trzymajmy, jest ta, że stacje telewizyjne tego pokroju jak TVN i inne linearne tak zwane, czyli to, co oglądamy w pudle telewizyjnym, są na wymarciu. Bo są YouTuby, możecie sobie w każdym momencie obejrzeć to, co chcecie i taki TVN nie jest w stanie z tym konkurować. Dlatego właściciel Warner Bros. Discovery chce sprzedać już któryś raz to konsorcjum, bo widzą, że to jest schyłek ery telewizji kablowych, telewizji satelitarnych. Dlatego rola TVN-u jest rolą pikującą w dół. To jest dokładnie to samo, co działo się z Gazetą Wyborczą na przełomie lat, no gdzieś tam po 2005 roku Gazeta Wyborcza utraciła swoje znaczenie. Więc jesteśmy tak naprawdę świadkami upadku mediów tradycyjnych i rozwoju takich kanałów jak mój. Dlatego ponowię prośbę o subskrybowanie i wspieranie mojego kanału. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.